W Radomiu mieliśmy cztery cmentarze do roku 1812, kiedy to w 1795 roku Komisja Dobrego Porządku nakazała likwidację cmentarzy przykościelnych ze względów głównie sanitarnych, prawda? Szerzyły się choroby, epidemie i tak dalej, więc Komisja Dobrego Porządku nakazała likwidację cmentarzy w miastach przykościelnych i na wsiach zresztą. No może w mniejszym stopniu, ale w dużych tak wsiach też nakazała likwidację takich cmentarzy. W Radomiu jako w jednym z pierwszych dużych miast powstał właśnie taki cmentarz tu w tym miejscu, gdzie jesteśmy, w 1812 roku. Wtedy bramą do tego cmentarza była ta dzisiejsza kaplica, to jest stara brama cmentarna. Po jednej stronie, oczywiście dzwonnica była nieco inna, dzwonnica po pożarze została odbudowana, natomiast po jednej stronie była kaplica do modlitwy, po drugiej stronie była kaplica tam, gdzie modlono się przy zwłokach, przy trumnie grzebanego mieszkańca naszego miasta. Dodam tylko, że cmentarz znajdował się przy ulicy Nowy Świat. Proszę nie kojarzyć z cmentarzem i to gra słów Nowy Świat. Nie, Nowy Świat to była nowa dzielnica przemysłowa, która tutaj się znajdowała opodal. A i ta ulica, wcześniej trakt starokrakowski, utwardzony specjalnie do tego, by na cmentarz już brukowaną drogą, że tak powiem, się z miasta szło. Ale wrócę jeszcze do historii. Zanim był ten cmentarz, mieliśmy cztery cmentarze. Dwa dla Starego Radomia, to jest przy kościele Świętego Wacława i na Grodzisku Piotrówka wówczas, bo po przeniesieniu władz miejskich z Zamku Drewnianego, ze Castrum de Radom, czyli z Piotrówki do Nowego Radomia, do zamku i do ratusza. Tam był cmentarz. W międzyczasie były tam takie przemysłowe różne działalności, tam odkryto piece i tak dalej, ale później ponownie był cmentarz przy Wacława II, natomiast dla Nowego Radomia, jak wówczas nazywano wszystkie te ulice wokół miasta Kazimierzowskiego, to był Nowy Radom i dla Nowego Radomia był cmentarz przy kościele Farnym, a drugi cmentarz był przy kościele Świętego Leonarda. Kościół Świętego Leonarda był przy ulicy, przy trakcie lubelskim, dzisiejszej ulicy Żeromskiego, a On nie istnieje oczywiście, a był wtedy to w miejscu, powiedzmy, naprzeciwko hotelu rzymskiego na Żeromskiego. Hotel rzymski to tam, gdzie jest teraz Warka, pijalnia Warka i tak dalej. To naprzeciwko był mniej więcej w tym rejonie kościół świętego Leonarda i tam też był cmentarz przykościelny. No i jeszcze trzeba wspomnieć o jednym cmentarzu, który był przy ulicy Szpitalnej. Ulica Szpitalna to jest ta, która biegnie od rynku aż do ulicy dzisiejszej Okulickiej. Dzisiejsza to jest ulica Okulickiego, ale Szpitalna zaczynała się w rynku, a kończyła się na rzece Mlecznej. I po prawej stronie, dzisiaj to jest teren Starego Ogrodu, tam był szpital i przy szpitalu był szpital dla ubogich, dla tych mieszkańców Grodu Królewskiego, na których nie było stać na indywidualne leczenie. To był taki szpital podmiejski, że tak powiem wtedy, tak? No i tam był kościół, czy kaplica była drewniana i przy tym drewnianym kościele był też cmentarz. Stąd też i zablokowane było na sesji Rady Miejskiej, zablokowany był projekt budowy w tym miejscu Radomskiego Centrum Kultury, który tylko był pretekstem oczywiście, żeby inne zamierzenia tam zrealizować, ale chodziło o to, że w tym miejscu należałoby przebadać gruntownie cały teren, mniej więcej połowę Starego Ogrodu. Z pewnością jakby cmentarz, należało tam te wszystkie szczątki wydobyć, przebadać i tak dalej, i tak dalej. No i to wiązało się z ogromnymi kosztami. Ale dość może o tej historii cmentarzy. Od 1812 jest jeden cmentarz miejski. Stoimy w tej chwili przy grobie Konstantego Mireckiego, który był zwieńczony z brązu, zwieńczony rzeźbą Anioła Ciszy z brązu. Kto to był Konstanty Mirecki? To był pracownik kolei, przepraszam, nie kolei, tylko nauczyciel, natomiast dwukrotnie żonaty, zmarł bezdzietnie i cały swój majątek przekazał na różne cele charytatywne. I Radom też wsparł, wiele organizacji radomskich charytatywnych wsparł Konstanty Mirecki, no i radomianie później ufundowali taki właśnie grobowiec. To już było po poszerzeniu cmentarza do tych granic, które dzisiaj mamy przy ulicy Limanowskiego. Tenże Konstanty Mirecki no, zapisał się wieloma złotymi zgłoskami w działalności charytatywnej Radomia. W 1995 roku ten orzeł w nocy z ostatniego stycznia na 1 lutego został skradziony, nieodnaleziony, prawdopodobnie na złom poszedł i wtedy Z fundacji pana Szczepana Kowalskiego ta rzeźba została odtworzona i ponownie tutaj się znalazła. Chodźmy dalej, proszę Państwa, ponieważ czasu mamy bardzo mało. Zanim się zmierzch nas zastanie, mamy 45 minut na przejście. Ulicę Kelles-Krauza wszyscy znamy. Natomiast przypomnę, że pod przewodnictwem Michała Kelles-Krauza Komitet Pięciu zawiązał się i już właściwie 1 listopada 1918 roku zawiązał się i już 2 listopada odzyskaliśmy niepodległość jako Republika Radomska, jako pierwsze miasto w Królestwie Polskim, i tenże właśnie Michał Kelles-Krauz tutaj spoczywa. Długo by mówić o tej postaci, jest to jedyny z całego Komitetu Pięciu, który jest tutaj w Radomiu pochowany. Ja posłużę się teraz kartką, żebym nie pomylił miejsc, gdzie są pochowani pozostali. Otóż ta kartka tylko na 4 strony odwracana. Jan Wigura jest pochowany w Ostrowcu Świętokrzyskim. Roman Szczawiński zginął w Oświęcimiu w 1942 roku, o ile dobrze pamiętam. Aleksy Rżewski jest pochowany w Łodzi, natomiast nie jest znane miejsce pochówku Wacława Dębowskiego. Ta cała piątka tych wspaniałych ludzi właśnie odzyskała, czy w naszym imieniu zawiązała ten komitet i odzyskaliśmy jako Radom pierwsi właśnie niepodległość. Tu jest też pochowana no niemal cała rodzina Kelles-Krauzów. Ja osobiście poznałem profesora Michała Kelles-Krauza, też barona, ponieważ jego dziadek Michał Kelles-Krauz był baronem. Poznałem osobiście Michała, byliśmy po imieniu, nawet poznaliśmy się w połowie lat 90. i nie wiem, czy zasłużenie, ale nazywał mnie swoim przyjacielem, mimo że był ponad 40 lat ode mnie starszy. Natomiast opowiadał mi wiele o swojej historii i opowiadał mi wiele o tych wydarzeniach w Radomiu, o których w podręcznikach oczywiście nie można było nigdzie o tych wydarzeniach doczytać. Michał, mimo że byliśmy po dwóch różnych biegunach politycznych, a ja wtedy w połowie lat 90. działałem w WPR-ze, on w PPS-ie, z Unii Pracy kandydował do Sejmu wielokrotnie. Natomiast ponieważ bardzo duży miał dorobek naukowy, był szanowanym we wszystkich kręgach w Warszawie, ale przede wszystkim i w Radomiu. Mimo to, mimo tych różnic politycznych, Bardzo dużo czasu ze sobą spędzaliśmy i ja czerpałem z jego wiedzy, ponieważ była ogromna i na tematy historyczne, i na tematy polityczne, i mimo tych różnic, jakie mieliśmy w światopoglądzie chociażby, to jednak dogadywaliśmy się i potrafiliśmy naprawdę długie wieczory spędzać razem i na różnych dyskusjach i politycznych, i historycznych. Bardzo szanowana rodzina. Właśnie tylko dwa słowa jeszcze na temat jej historii. Otóż po powstaniu styczniowym w 1830 roku zostali pozbawieni majątku, bardzo dużego majątku w Kurlandii i musieli stamtąd emigrować. Trochę po Polsce, po Królestwie Polskim, że tak powiem, się tułali, aż osiedli w Radomiu. Stąd zresztą ich kariery urzędnicze, takie inne, ponieważ byli dobrze wykształceni wszyscy w rodzinie, no i majętni, bo to, co jednak zebrali, zdążyli, że tak powiem, spieniężyć i zabrać ze sobą, pozwoliło im kształcić swoje dzieci i osiedlać się, no i żyć w miarę dostatnio. No, Michał też otrzymał takie i wykształcenie, no i przede wszystkim kulturę osobistą bardzo wysoką. I przejdźmy dalej. Proszę Państwa, każdy grób to jest historia, czy rodzinna, czy związana z miastem, ale są groby, przy których zawsze warto się zatrzymać. To jest między innymi grób pani Grodzińskiej, nietuzinkowa postać. Wychowanka, radomianka, ochotniczo zapisała się na początku wojny polsko-bolszewickiej do sanitariuszek, służyła swoją pomocą, po przeszkoleniu oczywiście na froncie. Natomiast pod Hrubieszowem pułk, w którym była sanitariuszką, został otoczony. Bolszewicy wtedy żywych wzięli do niewoli. Ona jeszcze zanim bolszewicy ich brali do tej niewoli, zdążyła rannych swoich wyprowadzać poza front. Wróciła z pozostałymi, pozostała przy łóżkach ich. Bolszewicy wszystkich aresztowali, rozstrzelali rannych, ją więzili gdzieś tam w stodole, masakrowali, jak później po odkopaniu jej zwłok stwierdzili, że są bardzo zmaltretowane, to jej ciało. Została pochowana na początku przez miejscową ludność, po wycofaniu się bolszewików została pod Hrubieszowem pochowana, później uroczyście właśnie te jej zwłoki odkopano, przeniesiono do Radomia, bo uroczysty pogrzeb był wtedy, nadano jej krzyż Virtuti Militari i ten pogrzeb był manifestacją pani Patriotyczną w Radomiu. Warto o tej postaci zawsze też pamiętać. Jesteśmy przy grobie rodziny Glogierów. Zacna radomska rodzina. Wszyscy znamy kamienicę Glogierów, chociażby na ulicy Sienkiewicza. To jest taki pałacyk, można powiedzieć, prawda? Ten niebieski, dziś trochę zaniedbany, tutaj bliżej katedry. Kojarzycie kamienicę Glogierów, prawda? To właśnie senatora Glogiera, który był pierwszym i założycielem, i pierwszym dyrektorem szkoły muzycznej, ale przede wszystkim senatorem w II Rzeczpospolitej i współtwórcą prawa cywilnego, które w większości obowiązuje do dzisiaj. Tam w zależności od czasów to prawo było zmieniane, ale zasady, które wtedy przez senatora Glogiera były stworzone, obowiązują do dzisiaj. I no, też zasłużył się bardzo dla Radomia i dla Radomian swoją działalnością charytatywną, kulturalną i tak dalej. Po drodze przechodząc, warto też przy tym grobie się zatrzymać i tutaj pana senatora też uhonorować. Jesteśmy przy grobie pani Marii Gajl, patriotki, radomianki, nauczycielki, która założyła pierwszą szkołę jeszcze w zaborze rosyjskim z językiem polskim, językiem wykładowym. Znana też z działalności i z tego, że przede wszystkim wychowywała młodzież, wychowywała panienki w takim duchu patriotycznym. Założyła najpierw trzyletnią szkołę, później dostała pozwolenie na założenie siedmioklasowej szkoły, później jeszcze z możliwością, to znaczy dostała status szkoły państwowej i po jej szkole dziewczęta mogły kształcić się dalej. Pierwsza szkoła była przy ulicy Sienkiewicza, ale później swoją szkołę z datków Radomian wybudowała przy ulicy Traugutta, tak zwaną Gajlówkę. A dzisiaj wiecie, gdzie to jest? Przy ulicy Traugutta to jest Liceum Czachowskiego przebudowane. To właśnie jej zawdzięczamy tą pierwszą żeńską szkołę w Radomiu i też warto o niej zawsze pamiętać. Proszę Państwa, to jest kwatera żołnierzy, którzy polegli w wojnie polsko-bolszewickiej. Tutaj każdy z nas, będąc na cmentarzu, powinien chwilę przynajmniej się zatrzymać. To nasi bohaterowie. To są żołnierze, których ciała zostały, Radomian oczywiście, których ciała zostały sprowadzone do Radomia, tu pochowane. No, dziś jedynie z zapisków możemy domniemywać, który grób, czy w której części grobu wspólnego oczywiście tutaj Są które ciała pochowane, bo niestety nie zachowały się do dnia dzisiejszego tabliczki z poszczególnych grobów, więc jest to takie miejsce bardziej symboliczne, ale niewątpliwie jest to cmentarz żołnierski z tamtego okresu i tu też polecam na chwilę zadumy. Jeżeli macie Państwo ochotę, to i przejdziemy dalej. Proszę Państwa, ten niski, czerwony nagrobek, warto o nim też zawsze pamiętać. Tu jest pochowany kapitan Józef Mariański. To pod jego dowództwem w 1918 roku Komitet Pięciu, powołując najpierw milicję, później oddział wojskowy, to właśnie kapitan, wtedy porucznik Mariański z Polskiej Organizacji Wojskowej objął dowodzenie na polecenie Komitetu Pięciu, objął dowodzenie oddziałami na terenie naszego miasta i pod jego dowództwem rozbrojono armię austriacką, bo wtedy Austriacy byli, bo front się przesunął. Austriacy byli wtedy w Radomiu i zostali rozbrojeni i następnego dnia odbył się wymarsz tychże wojsk już rozbrojonych. Radomianie wtedy tłumnie wylegli na ulicę Lubelską, którędy oni maszerowali i no, nie żegnali ich brawami, że tak powiem. Niemniej jednak Polska Organizacja Wojskowa, która wtedy pod jego komendą pilnowała i porządku, i przejmowała sprzęt wojskowy, przejmowała kolejne instytucje, kolejne użyteczności publicznej, różne obiekty, na przykład kolej, piekarnie, drukarnie, te wszystkie inne rzeczy. I wtedy zapanował w mieście porządek. Na początku zapanował porządek, bo jak Państwo pamiętacie, Komitet Pięciu i Republika Radomska, która przy utworzeniu rządu lubelskiego podporządkowała się temu rządowi tworzonemu, jedynemu wówczas tworzonemu w Radomiu. Jeszcze wtedy Józef Piłsudski no, nie myślał nawet o przyjeździe do naszego kraju, bo jak pamiętamy, dopiero 10 listopada dotarł. Tenże Komitet Pięciu wtedy się podporządkował 6 listopada rządowi lubelskiemu. Niemniej jednak tenże Rząd lubelski wyznaczył porucznika Mariańskiego właśnie na głównodowodzącego w Radomiu i wtedy też miała się odbyć druga przysięga wojskowa. No i tutaj ta druga przysięga wojskowa na placu przed kościołem garnizonowym, nie, wtedy jeszcze była to cerkiew, ale tam już odbywały się najważniejsze uroczystości. Wtedy ta druga przysięga wojskowa została no niejako oprotestowana przez księży, że tylko raz się przysięgało, nie dwa razy. No ale to był taki nieprzyjemny zgrzyt, że tak powiem. Natomiast po przyjeździe do kraju Józefa Piłsudskiego, <coughs> który no nie darzył Radomia sympatią, bo jak pamiętamy legiony, które przechodziły wtedy razem z wojskiem austriackim i przechodziły przez Radom na front wschodni. Dopiero co wtedy była zrobiona branka, czy też nabór do wojska carskiego właśnie w Radomiu młodzieży radomskiej, natomiast te legiony miały walczyć właśnie między innymi z tą radomską młodzieżą, która dopiero co była zabrana. Stąd też nie były te legiony witane tak jak w innych miastach, że tak powiem, w których nie było takiego konfliktu zwyczajnie. No, Radom zresztą nie spodobał się Józefowi Piłsudskiemu też z wielu innych względów, ale i tym między innymi, że sami się wyzwoliliśmy i porwaliśmy na tą niepodległość i taki niepokorny Radom, że tak powiem, nie był, że tak powiem, miły naczelnikowi, stąd też może nie za karę, ale żeby nie docenić tejże Republiki Radomskiej, województwo kieleckie zostało i siedziba nowego województwa kieleckiego z siedzibą w Kielcach wtedy też właśnie zostało powołane. Domniemywamy, że z tego właśnie względu. Także przy tym grobie też warto zawsze się zatrzymać i chwilę zadumy i chwilę poświęcić właśnie kapitanowi Mariańskiemu, który notabene zginął w wojnie bolszewickiej w Białymstoku na froncie i stamtąd też jego ciało zostało sprowadzone do Radomia i też uroczyście pochowane i tutaj taki nagrobek mu wtedy sporządzono. Jesteśmy przy grobie majora Tadeusza Brzęk-Osińskiego, legionisty, ale i wielkiego patrioty radomskiego. On brał udział właśnie w przejmowaniu, ponieważ był członkiem Polskiej Organizacji Wojskowej, brał udział w przejmowaniu władzy i dowodzeniu właśnie razem z kapitanem Mariańskim przy odzyskiwaniu niepodległości w Radomiu, przy powoływaniu Republiki Radomskiej, ale Później po zakończeniu służby bardzo zasłużył się dla naszego miasta. Bardzo dbał o historię, w ogóle o zabytki radomskie i powołał wiele różnych organizacji społecznych w naszym mieście. Mało tego, to dzisiejsza rogatka warszawska, znacie Państwo ją wszyscy, to oczywiście wcześniej było miejsce, gdzie pobierano myto za wjazd do miasta. Ta rogatka warszawska. Mieliśmy 4 rogatki. Zostały tylko dwie, lubelska, czyli dzisiejsza Łaźnia i rogatka warszawska. Rogatka warszawska miała być wyburzona i właśnie za staraniem ogromnym majora Brzękosińskiego została uratowana, że tak powiem, i jest do dzisiaj. Dzisiaj tam jest galeria Rogatka. To jest przy Malczewskiego, tak? Przy ulicy Róg Struga Wernera, tak, w tym miejscu. Także przy tym grobie też warto się na chwilę zatrzymać. Oczywiście po drugiej stronie cmentarza też spoczywają wspaniali radomianie i pewno następnym razem będzie okazja, żeby przejść na tamtą stronę. Natomiast w tej chwili chciałbym Państwa zabrać na drugą stronę ulicy Limanowskiego, czyli wcześniej Nowy Świat, żeby zobaczyć tam stary cmentarz wojskowy i kaplicę, na której odkryto nie tak dawno bardzo ciekawy napis. Przejdźmy na drugą stronę. Proszę Państwa, cmentarz wojskowy założony tuż po Wielkiej Wojnie Światowej, wtedy nie określana jako pierwsza wojna, bo nie wiedziano, że będzie druga, więc <laughs> była to po prostu wojna światowa. Tę kaplicę wtedy postawiono, wokół były też groby żołnierskie. Niestety tych grobów no już niewiele zostało, bo tylko w tym prawym rogu jest kilka kwater, kilkadziesiąt powiedzmy grobów. Natomiast cały to był cmentarz kiedyś wojskowy. Ale kilka lat temu, kiedy był remont tego całego cmentarza i remont tejże kaplicy, proszę zwrócić uwagę na tą tablicę, którą wtedy odkryto, która była zamalowana i o której nikt nie wiedział, nikt nie pamiętał, a jednak się zachowała pod warstwą tynków, farb i tak dalej, i tak dalej. Odsłonięto, odrestaurowano i dzisiaj możemy się cieszyć, że radomianie wtedy, jak głosi tablica, poległym w wojnie światowej walczący wieczny odpoczynek, bohaterom legionistom cześć.
Także radomianie wtedy właśnie taką kaplicę tymże poległym wystawili. Groby niestety te, które tylko się zachowały w tamtym rejonie, po powiedzmy przebudowie tego cmentarza, po jego remoncie, wiele nagrobków zniknęło, ponieważ było też bardzo wiele grobów żołnierzy, którzy zwyczajnie zmarli, służyli w naszych jednostkach w Radomiu tutaj w 60. Pułku, najpierw w 5. Szkole Oficerskiej Lotniczej, później w 60. Pułku, później w 60. Szkolno-Bojowym, później w 42. Bazie. Wielu pilotów tutaj, którzy zmarli, tudzież zginęli, było tutaj chowanych. Niestety te groby się nie zachowały, ponieważ prawo, jak Państwo wiecie, po 25 latach po prostu przestają istnieć. No w tej chwili są nowe groby. Na koniec powiem jeszcze, że tu za tym ogrodzeniem, gdzie ten zagajnik drzew, tutaj był cmentarz wojskowy niemiecki. I bodaj 15 lat temu lub 20, nie pamiętam w tej chwili, ten cmentarz, to znaczy on w ogóle przestał istnieć, on zarósł, nikt o niego nie dbał. Natomiast po interwencji i historyków, i archeologów zwrócono się do strony niemieckiej, by ta szczątki żołnierzy niemieckich z II wojny światowej ekshumowali i tak się stało. I te szczątki zostały zabrane, przewiezione gdzieś na teren Niemiec i tam ponownie pochowane. No, ten teren jest teraz no, w takim stanie, jakim jest, ale trzeba pamiętać, że tam też był właśnie cmentarz wojskowy niemiecki. Na dzisiaj bardzo Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że nieraz się jeszcze spotkamy. Do widzenia Państwu.
Dziękujemy również.